Wnoszę o odroczenie rozprawy w związku.
Mogło się dzisiaj skończyć, jednak zamiast tego sędzia rozprawę odroczył. Mowa o sprawie byłego posła Prawa i Sprawiedliwości oraz Solidarnej Polski Tomasza G., która rozpoczęła się w dwa tysiące siedemnastym roku. Oskarżony zamierza złożyć prywatny akt oskarżenia przeciwko prokurator Katarzynie Podolak. Chodzi o jej słowa z listopadowej rozprawy, których nie spisano w protokole. Tomasz G. chce sprostowania i uzupełnienia dokumentu o słowa Podolak, w których miała powiedzieć, że, tu cytat, oskarżony popełniał kolejne przestępstwa. W związku z powyższym adwokat Tomasza G. zawnioskował do sądu o to, by prokurator Podolak wyłączyć ze sprawy, a sąd uznał, że w takim razie rozprawy dalej prowadzić nie można.
Rozprawę odwoławczą odroczyć.
Przypomnijmy, proces dotyczy działań Tomasza G. w latach dziewięćdziesiątych, gdy ten nie był jeszcze posłem. Jako pełnomocnik w sklepach meblowych miał wyłudzać kredyty nadane klientów bez ich wiedzy. Były poseł ma zarzut wyłudzenia kredytów na około osiemdziesiąt osiem tysięcy złotych. Wyrok w tej sprawie miał zapaść w listopadzie, ale wtedy skład sędziowski nie był prawidłowo skonstruowany. To jednak nie jedyny proces byłego posła. Od maja zeszłego roku w sądzie toczy się inny proces Tomasza G., w którym oskarżony jest o wyłudzenie czterystu tysięcy złotych z kancelarii Sejmu oraz o wyprowadzenie pięciu milionów złotych z prywatnej wyższej uczelni prowadzonej przez jego żonę. Na prawomocne wyroki w obu sprawach będziemy musieli jeszcze poczekać. Klaudia Stefens, Puls Dnia.